Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ja, czyli Bober, a dzisiaj gramy w Brotato, bo czemu by nie? Zagramy sobie w Brotato. Yy, pierwszą rzeczą... Okej, tak powinno być lepiej. Yy, Brotato nagrywam dlatego, że było darmowe. Jak widzicie, strasznie dużo różnych postaci. To to zagra. Ogólnie wybieramy tutaj postać i musimy przeżyć. I weźmy sobie może król. Yy... Buntownik. Weźmy sobie. Jak widzicie, ja zagrałem jedną rundę tym okrąglutkim. Dobra, weźmy sobie może awanturnika. Weźmy sobie pięść. Weźmy sobie niebezpieczeństwo jeden. Pokażę wam względnie, co to za gra. W sumie musimy chodzić, jesteśmy takim ziemniaczkiem. Zabijamy potworki i staramy się przeżyć. Przy okazji, o, te drzewka są fajne, te drzewka są fajne. Ja typowo w tą grę grałem na telefon, bo kiedyś ją widziałem u jednego youtubera i w nią grałem na telefon, jest na telefon, ale trochę gorsza i tak jakoś to wyszło. Weźmy sobie zbieranie, zbieranie jest super ważne i weźmy sobie to. Obrażenia dystansowe i tak mało nam zmienią. A jak wymienimy? Więcej pięści. To wygląda też fajnie, okej. Cztery pięści już są dość git. Możecie napisać, jak to wygląda z yy, dźwiękiem, czy jest dobrze, czy jest źle, to musicie mi napisać. Najprawdopodobniej się dowiem o tym zdecydowanie za późno, no ale coś jakby... Nagrywam na zapas bardzo dużo filmów. Jestem aktualnie po nagraniu Horizon Zero Dawn. Nie wiem zresztą, jak wy to będziecie widzieć. Weźmy sobie prędkość ataku. To będzie super, to jest super, to jest super. I to sobie zablokujemy. To będzie super ten topór. Już wiem to teraz, bo ja z tego co pamiętam, ten topór za ileś tam zabitych mi coś tam daje. Dla mnie tego typu bronie to nic tylko brać. Yy, ale no, nagrywam bardzo dużo na zapas, żeby na grudzień mieć już filmy tak naprawdę całe zrobione. Często tak w sumie robię, że nagrywam na zapas dużo filmów, żeby później mieć spokój. Yy, przetwórz to, nie chcę tego. I daj mi regenerację H P i prędkość ataku. I daj mi to, bo to jest fajne.
Płonący kastet. Brzmi to całkiem przyjemnie. Połącz. To możemy sobie zablokować, bo to też jest całkiem ok chyba. Nie wiem, co dokładnie ten płonący kastet robi, bo mi się tego nie chciało czytać. Ale zobaczymy. Nie pamiętam też dokładnie, co ten topór robił. W sensie on coś zwiększał, bo to są te planarne bronie czy coś tego typu, ale nie pamiętam co. I my musimy zabić określoną ilość wrogów i on wtedy coś tam zwiększy mi. Nie wiem. Jak na razie to ja się skupiam na tym, żeby nie zginąć. Jest tutaj bodajże dwadzieścia fal, ale to powinniśmy sobie na spokojnie zrobić. I ta gra jest fajna ze względu na to, że można tu robić naprawdę ciekawe buildy. Yy, to możemy sobie wziąć, bo w sumie co, my pod zasięg raczej nie będziemy szli. Możemy wziąć sobie ten toporek, dlatego my sobie to połączymy, weźmiemy sobie to. Obrażenia w walce wręcz. To jest świetne, to będzie dla nas super. To sobie weźmiemy. Yy, Będziecie mogli napisać, czy wam się Brotato będzie podobać. Jak dla mnie to jest bardzo przyjemna gierka. Może nie pod yy, takie pod wielką serię, ale to takie luźne nagranie raz na jakiś czas. Nawet achievement dostałem, nie wiem, czy to było widać. Jest za zniszczenie iluś tam drzew. Yy, no i cóż. Nie będę raczej chciał nagrać z każdej możliwej postaci w tej grze, będzie tego zdecydowanie za dużo. Nie. Ale będzie można coś się postarać, coś porobić. Dobra, mam sto dziewięćdziesiąt cztery golda, weźmy sobie obrażenia w walce wręcz i może pancerz, trochę tego pancerza się przyda. Regeneracja, szczęście mniejsze, to może lepiej nie. To jest git. To może być git. To to sobie weźmy i weźmy sobie to. Bo to mi coś tam daje. To mi co daje? Minut... A, to mi pancerz mocno niszczy, ta bronia. Ale daje mi za to, że jak zabiję stu, to coś tam. A, walka wręcz, plus jeden procent obrażeń za dwudziestu zabitych i tu za osiemnastu, a tu plus jeden prędkość ataku. Ok. To już wszystko wiadomo. Już wiecie, o co chodzi. Więc niestety pancerz trochę nam umi-, yy, u... Ubywa nam pancerza przez to, ale czy to źle? Pancerz możemy sobie zawsze wyrobić, a te bronie są naprawdę bardzo silne, a przy okazji yy, dają nam statystyki darmowe. Ja lubię darmowe rzeczy.
Fajnie by było jeszcze te topory ze sobą połączyć i połączyć ze sobą te pięści, żeby móc sobie jeszcze coś dorzucić może. Na razie, jak widzicie, nie ma za wielkiego problemu z pokonywaniem tych przeciwników, możemy w nich nawet tak trochę wchodzić. No ale to później oczywiście się zmieni. Będzie trochę większy problem. Weźmy obrażenia w walce wręcz. Tu niczego nie potrzebuję, kosa błyskawic też nie wygląda jakoś super. To możemy wziąć. To by było fajne, ale nie mam za co tego wziąć, więc sorry. Ale mogę wziąć pięć. Sobie przetworzymy. Zdobywany P D. Yy, plus sto procent obrażeń wroga plus pięćdziesiąt procent. Eee, to chyba tego nie chcę, ale miecz na przykład jest, to jest. To wygląda też fajnie, żeby szybciej bić. Bo my i tak nie mamy za dużo tego obrażeń ogólnie, ale przynajmniej będziemy bardzo szybko bić, co może być całkiem przyjemne, na przykład o jak teraz oni sobie tu przyszli. Ja zawsze wolałem typowo iść pod D P S niż D P M. Nie wiem, czy, czy dobrze mówię. No bynajmniej ja wolałem bić częściej, ale mniej niż wolniej, ale, ale mocniej. Coś takie mi się to zawsze po prostu lepsze wydawało. Możecie napisać ogólnie, jaki jest wasz taki build typowy. Dobra, ale na razie jakoś super bardzo H P nie tracimy, tylko jak te kulki nas dosięgną. Nie jest tragedia. Dobra, trochę zdobyliśmy. Regeneracja od żywiołów, przetwórz i to możemy wziąć. I tu weźmy sobie szansę na unik. Tu mamy płytkę. Ale nie, nie potrzebujemy tego. To może być fajne, bo będzie więcej przeciwników i to chyba może nam trochę utrudnić niby, ale nie wiem, dla mnie to jest akurat całkiem okej. Że będzie więcej przeciwników, będzie więcej do pokonania. A my nie jesteśmy słabi, my jesteśmy super silnymi osobnikami. Denerwują mnie te, które strzelają tymi kulkami. Oj, to chyba będzie runda, w której nie, nie będziemy mieć dużo kasy. Oj, bo trochę mi się oberwało w sumie. Może trochę powinienem bardziej uważać na to, co ja robię. To jest całkiem logiczne.
Może bym bardziej podszedł, poszedł w końcu pod... Aj, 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 aj. Pod co? Pod leczenie się. By też mogło trochę oddać. Dobra, to tak trochę wlecimy w nich, żeby jeszcze trochę coś dostać. Ok. Weźmy sobie plus dwanaście procent obrażeń. Tu jest kastet, tylko nie ma do co go dać. To możemy przetworzyć, to możemy wziąć ten kastet. To chcemy wziąć. Obrażenia walczy z sto procent zadanych obrażeń, siedemdziesiąt siedem wrogowi podczas unikania jego ataku. Nie wiem. Przynajmniej jak na razie bierzemy to. Nie wiem, jak ten film będzie długi. Zobaczymy. Ale taki jeden testowy możemy nagrać. Jeszcze mam zamiar na pewno nagrać testowy film z Subnautiki. To możecie się go spodziewać yy, jako następnego może, może jako jeszcze kolejnego, bo nie wiem, jak z Horizon będę chciał wrzucić. Szczerze mówiąc. Dobra, ja chcę sobie to wziąć. A nie, naprawdę ładnie z nimi idzie, szczerze mówiąc. Ciekawe, ile te, ten topór i ten nożyk mi dają. Tych statystyk. Czy to są naprawdę jakieś takie fajne liczby, czy ja je mam tak po prostu for fun? Nie wiem, gdzie to sprawdzić w sumie za bardzo. Ty, ale fajnie pieniędzy dostaję. Takie, takie rundy to ja bym lubił, jakby nie było tych strzelających. Prędkość ataku, ale nie, bo mało tego. Regeneracji życia. A ja nie chcę mało regeneracji życia. Ale kastet mogę sobie wziąć kolejny. To mogę sobie wziąć. Kuli ognia nie chcę. To mogę sobie wziąć. Yy, to mogę sobie wziąć. Ok. Więcej drzew to się zawsze przyda. Nasza postać wygląda już dość ciekawie, tak może powiem. Żeby tutaj nie być jakiś niemiły. Po prostu wygląda ciekawie. Jesteśmy specyficzni, widzowie. Specyficzni. Możecie napisać, czy też odebraliście tą grę za darmo na Epiku. Nie wiem jak wy, w sensie ja, na, ja Epika mam tylko i wyłącznie dlatego, że tam są darmowe gry. Dosłownie. Ta strona nie jest ani trochę lepsza od Steama. Taka moja opinia, nie wiem jak wy uważacie, ale według mnie no Epic, Epic się. Ale darmowe gry przynajmniej dadzą to. Będę jakoś super narzekał. Żeby mi ciągle dawali, ja lubię. Ja lubię darmowe rzeczy.
Nie wiem, jak słyszę, że coś darmowe, to od razu jest jakieś takie lepsze. Pozdrawiam. Eee... Dobra, możemy to wziąć. Weźmy sobie to, weźmy sobie to. Odrzut. Szybkości ataku budowli, ale my nie mamy w ogóle budowli. To jest pewien problem. To możemy wziąć. Czarny pas. O, to jest git, bo odrzut. Tego nie możemy wziąć. Drzewa giną po jednym ciosie. To możemy wziąć, to możemy zablokować. Teraz mamy super duper topór. Nie, ciągle zapominam sprawdzić ten topór. Dobra, to są też jakieś super potwory, które mają dużo hapsa. I w nie nie możemy się tak walić po prostu. Wydają jakieś dziwne dźwięki. Nie wiem, czy to słyszycie. Naprawdę, nie wiem, jak wy to słyszycie. Będę musiał to sprawdzić później. Czy słychać mój głos i tak dalej. Zobaczymy. Wyjdzie w praniu. O, tu się trochę tak wbijemy w nich, żeby trochę więcej kaski dostać. Bo trochę cierpimy na niedobór. Tak czterysta to by się przydało mieć, albo to trzysta chociaż. A tu tak trochę... O, nie, dobra, po trzysta do... podejdziemy nawet trzysta coś. To nie jest jeszcze źle. Mm, zasięgu nie chcemy, my chcemy więcej H P, my chcemy to, my chcemy to. To chyba tyle. Ej, to w sumie też jest fajne. Yy, płomienie aktywują się. Yy, to tego nie potrzebujemy. O, ale chyba będzie fala, gdzie jest dużo wrogów, ale słabych. Jak ja stanę w miejscu, to jakby coś się stanie? Nie, zakładam, że gdybym stał w miejscu, to i tak i tak bym wygrał. Więc w sumie to przyjemne. Chociaż nie wiem, bo te, te by mogły mnie atakować, te co tak daszują. Okej, okej, okej. Tu, tu, tu. Nie no, ładnie idzie z nimi.
Szczerze, ja coś czuję, że te kastety mi kompletnie robią grę. Ale to nie wiem, gdzie to sprawdzić, kurde. Dobra, trochę, trochę ich jeszcze tu będzie. Okej, trzynasta runda, czterysta pięćdziesiąt golda prawie. Specjalnie wrogowie pojawiają się na początku fali. Przetwórz, przetwórz. I pancerz. A ja to chciałem. Yy, mogę gdzieś to sprawdzić? Okej, zadali ileś tam punkta obrażeń. A to jest w tysiącu. A, zyskałem statystyki piętnaście, a tu dwanaście. I tak git. To jest git. I tam mogę dwie rzeczy sobie zablokować, bo też wyglądają dobrze. To mi da... A nie, tego nie będę mógł użyć. dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt trzy, kryt, kryt. To, to w sumie to, to nie jest lepsze chyba od pięści. Dobra, to to jakieś leszcze są kompletne. Tylko te, co strzelają, trzeba szybko ubić. One będą najgorsze później. A one jeszcze uciekają ode mnie, to w ogóle nie miło. A jak na razie idzie pięknie. Dobra. My za każdy level dostajemy tego. Dostajemy co? Dostajemy H P w ogóle, to też fajnie. Dobrze wiedzieć. Dobra. Luźno. Chyba potrzebujemy większego poziomu trudności. Zobaczymy, jak będzie się wam podobać, to możecie napisać w komentarzu, czy już lubicie takie typu gry. To może postaram się wbić albo właśnie na odcinku, albo poza nim. Więcej, większy, większy, większy ten level trudności, żeby można było coś tu porobić ciekawego. Dobra, to można robić na arenie, pojawia się jeszcze więcej drzew, to też może być fajne. Jak na razie tyle możemy tylko wziąć. Ok, czternasta fala. Z czym ty byłeś? Czy ty strzelasz, czy co ty robisz? Nie wiem, co on robi. On jest jakimś kompletnym syfem. Ten mały gówniak strzela. Te trzeba pokonywać, ale co robią te duże? O nie, nie, nie. To trzeba jak najszybciej pokonywać te małe, bo później ich będzie za dużo i one będą chodzić, tak? Już później nie będę wiedział, co się dzieje potem. Nie, nie, nie. To trzeba je szybko eliminować.
Dobra, ale jak na razie idzie świetnie. Zobaczymy, czy bo bossa dzisiaj tego głównego pokonamy. Na tej dwudziestej rundzie. Wow, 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 wow. Dużo tych kropeczek, trochę trudno się ich unika. Dobra, jest git. Yy, to jest świetne. Tu... To możemy wziąć. Tego nie możemy wziąć. Yy, kurde, nie zauważyłem, co to słoniątko robi. Mamy osiem pancerza. Też jest dość dobrze w sumie. Ale my mamy tylko dwie te bronie, te takie... Jak to nazwać? Starożytne? Dobra, nazwijmy, że to są starożytne bronie. Oj, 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 ty, jak, jakiś nowy typ przeciwnika, który ma takie dwa te paseczki. To też było na telefon, ale wyglądało inaczej. Przeciwnicy chyba ogólnie wyglądali inaczej. Oj, no właśnie, o tym mówię. On tak na ukos atakuje, jakby... Jak pionki na przykład, o, w szachach. One też atakują. W ogóle dzisiaj oglądałem e, szachy. Gdzieś tam mi na YouTubie wyskoczyły. Sobie tak pomyślałem, czajcie, że są osoby, które realnie mówią, że dymy się dzieją w szachach. Ja sobie tak wiecie, patrzę na to, w sensie ja lubię szachy, nie? Jak dla mnie to jest super gierka. Ale ja bym w życiu nie powiedział, że tam się coś dzieje w tej grze. To jest bardziej taka wojna intelektualna, ale to tam się nic nie dzieje takiego, żeby mówić, wow, co się stało, wow, co on zrobił. No nie, no jakby to chyba tak nie działa. Dobra, weźmy sobie to, weźmy sobie to. Yy, to w sumie może być ciekawe, ale może nie teraz. Nie w tym ranie. To na pewno musimy sobie ogarnąć, bo nie mamy pięści na trzeci poziom nawet jednej. Cześć, kim ty jesteś? Nie wiem, kim ty byłeś, teraz już nie żyjesz. Trochę mamy wolną regenkę, ale to idzie jeszcze przeżyć. Co wydaje takie dźwięki? A, on chyba boostuje. I on wtedy wydaje ten taki dźwięk, taki... Nie wiem, czy to słyszycie. Jak to wygląda z czasem? O, to będzie całkiem długi odcinek w sumie. Jak już jest dwadzieścia dwie minuty, to może do dwudziestu ośmiu dobijemy. Coś tego typu pewnie.
Dobra, ale patrzcie, jak ciśniemy pięknie. Jeszcze tu drzewo. Te drzewa się zawsze przydają, te one przedmioty nas będą. Ale nie, czterysta golda, jeszcze dwudziesty pierwszy level prawie wbiłem. To możemy wziąć. Tu to. Tu to. Tu to. Tego nie mogę, bo mam już maksymalny poziom. Ale mogę wziąć na przykład to. I to tyle. Podnoszenia, zbieranie. Tego nie potrzebuję. Aha, nie zrespił się przeciwnik, ale fajnie. Ale my dużo bijemy. Tak w sumie, szczerze. sto osiemdziesiąt osiem, dwieście cztery? dwieście pięćdziesiąt dwa? Tyle bije. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. trzydzieści sekund jeszcze tej fali, ale ta fala już mi się nie podoba, bo nie ma tu tych słabych takich ziomeczków i nie dostanę dużo pieniążków. A to nie jest zbyt przyjemne. O, teraz się coś zaczęło pojawiać, ale to pod koniec to już nie będzie za dużo. Raczej do trzystu nie dobijemy. Może? O, o dziwo dobiliśmy do trzystu. To nie jest w sumie najgorzej. Nie jest jeszcze tak źle. To możemy przetworzyć. Tu chcę regenerację. To nie. To bym mógł połączyć ewentualnie, ale... Kieł. Dobra, to możemy sobie wziąć w taki sposób. I w następnej turze to sobie kupimy zamiast tych pięści. Pięści połączymy na czwarty tier i kupimy kieł. To może być ciekawe. A zaraz będziemy mieli na niego pieniążki. To dwieście siedemdziesiąt kosztuje. Więc to raczej nie będzie aż taki duży problem. Dobra, luźniutko jest, widzowie. Tylko gdyby nie te kulkowate gówno. One mnie wnerwiają jak w Hollow Survivor. Tam też są te gówna, grzyby osrane. Mam nadzieję, że zdechną.
Dobra, idzie ładniusio. Oj, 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 oj. Ej, ty, ej, ty, bo trochę dostałem do zajęcia. Dobra, weźmy sobie to i weźmy sobie prędkość ataku. Yy, połącz. I to chcemy wziąć. W sumie tą rakietę też, bo mam dużo yy, tego. Mamy dużo prędkości. Jest prędkość. Obrażeń. Tu jest prędkość osiemdziesiąt pięć, to jest dużo. Neutralizuje traf obrażenia zadane przez jedno trafienie w każdej fali. To w sumie trochę słabe. Dobra, takie uzbrojenie nam wystarczy już. Chyba większa mapa jest trochę. Nie, dużo ich. Ale to jest ostatnia runda przed bossem. Więc też się nie dziwię, że my dużo kaski będziemy mieć. Oj, oj. siedemdziesiąt H P mamy. Tutaj jak coś mamy H P, tu mamy level, tu mamy tego golda. Co to w ogóle jest? Jakieś takie pieniążki zielone, które są z tych farfocli, które wypadają z nich. Ale dobra, idzie, idzie. Jakbyśmy stanęli w miejscu, to też jako tako idzie. Pewnie byśmy umarli w końcu, ale jako tako poszłoby. Dobra, cztery, trzy, dwa, jeden. No i brawo. I w ostatniej rundzie musimy sobie dokupić już najlepsze rzeczy, jakie tylko możemy. Chcę posiadanie jeden. Aha, to w sumie za dużo mi nie da. Płytka może mi coś dać. Yy, co już mi nic nie da. Yy, to mi może pomóc. No i to... A, ty, bo ja mam to zablokowane cały czas. Dobra, jest boss, jak widzicie. Są różne bossy, ale z tego... Ojeju. Marcinku. Marcinku, co jest z tobą? No i patrzcie, Marcinek umiera. Siubi-dubi łowoda. Dziękuję. Dobra, tak więc to był nasz build. Zdobywamy odkrywcę wielozadaniowego, ducha, dzikusa, pięść mocy i byka. Przy okazji poziom niebezpieczeństwa dwa. No ale cóż, to było Brotato, więc dziękuję wam za oglądanie. Do następnego odcinka i tschüss. Pa, pa.